Jeszcze raz, czyli jak sprostać swoim oczekiwaniom. Zdrowe podejście do samego siebie. Czy to możliwe? Tak. Jeszcze raz to szansa, którą możemy sobie dać, aby zawalczyć o samych siebie. Pamiętając o tym, że nigdy nie jest za późno. Cześć, cześć. Na początku chciałbym Ci bardzo podziękować za to, że tutaj jesteś i mnie słuchasz. Już wielkimi krokami zbliżamy się do końca miesiąca, a mianowicie to już jest dzisiaj, ostatni dzień października i z racji tego chciałbym bardzo podziękować za ten miesiąc, ponieważ był dla mnie bardzo owocny. Przyniósł mi wiele nowych doświadczeń, jak i również przyniósł mi takie nowe spojrzenie na siebie, na ten świat. I to jest niesamowite. I dziękuję za to. Dziękuję, bo jakby we mnie dzieje się taki proces, który trwa. Przyglądam się sobie i stawiam na to, co sprawia mi radość, przyjemność, z czego jestem dumny i zadowolony z siebie, bo to też jest kluczowe, żeby właśnie patrzeć na siebie i dbać, podchodzić do siebie z taką czułością, żeby ten taki samokrytyk <laughs> gdzieś się schował i starać się odnajdywać to szczęście. Nawet jeśli to jest coś niewielkiego. W dzisiejszym odcinku skupię się na uważności, obecności, o tym, jak być świadomie obecnym i móc dostrzegać więcej, przyglądać się sobie i czerpać radość z rzeczy, które wydają nam się błahe, ale jednak dają radość i możemy postrzegać to w inny sposób, dając sobie takie nowe spojrzenie na ten świat. I nie być w ciągłej takiej myśli, że nasze życie jest takie szare, a ktoś inny ma lepiej, bo jakby świat pokazuje nam ten taki ideał piękna i wszędzie, gdzie nie wejdziemy, gdzie nie spojrzymy, to wszyscy mają po prostu idealne ciała. W Instagramie czy gdzieś na różnych portalach społecznościowych ludzie jeżdżą na wycieczki, mają luksusowe domy. Ale jednak twoja rzeczywistość, moja rzeczywistość też jest piękna. I to do nas należy wybór, decyzja, jak to będziemy odbierać, jak będziemy postrzegać to swoje życie. I właśnie temu się dzisiaj przyjrzymy.
Prawdziwa podróż odkrywcza nie polega na szukaniu nowych lądów, lecz na nowym spojrzeniu, napisał Marcel Proust. I tutaj kluczową rolę odgrywają uważność i obecność, ponieważ to one otwierają drogę do tych aspektów rzeczywistości, które zawsze są obecne, ale których nie dostrzegamy lub sobie ich nie uświadamiamy. Uważność pomaga przeżywać świat w nowy sposób, pomaga uzyskać dostęp do tego, by stać się bardziej świadomym tej całej przestrzeni, w której żyjemy i w której się poruszamy. Bycie świadomie obecnym to zwracanie uwagi na to, co się dzieje wokół ciebie, wokół mnie, dostrzeganie tego, co piękne lub zaskakujące. Przyjrzenie się temu wszystkiemu z bliska, to, co ciebie otacza. Ja na przykład teraz siedzę przy biurku i za oknem mam piękne drzewo, które zmienia swoje barwy i ma teraz kolor czerwieni, zieleni, pomarańczy, brązu, żółci. I właśnie to jest takie bycie świadomie obecnym, przyglądanie się, doświadczanie, dostrzeganie tego, co wokół. Też przed chwilą obierałem pomarańcze i <laughs> pomimo tego, że miała taką grubą skórę, cieszyłem się jej zapachem. To jak tryska z niej sok i ma niesamowity smak. Ponieważ bycie świadomie obecnym to także właśnie zwracanie uwagi na smak, na zapach, na dźwięk. Mnie na przykład po prostu uwielbiam dźwięk tupiących butów albo taki chrzęst śniegu pod butami. I to również jest bycie obecnym, świadomie obecnym. <laughs> Czasem nawet jak jadę pociągiem, lubię przypatrywać się temu, co za oknem. Ponieważ najłatwiej jest gdzieś wsadzić głowę w telefon i aby ta podróż jak najszybciej zleciała, nie dostrzegając tego, co wokół. Lubię też czytać dobrą książkę. Możesz też zwrócić uwagę na to, jak się poruszasz, na to, jak wykonujesz pierwsze kroki, która noga staje pierwsza, czy stawiasz najpierw palce, czy piętę, jak się czujesz, zmieniając kolejność. To jest właśnie takie bycie świadomie obecnym.
I często jest tak, że po prostu czegoś nie zauważamy. I dla kogoś może to się wydawać błahe, dla nas to może się wydawać zaskakujące, fascynujące. Na przykład taki spadający liść z drzewa i to na nas tak jakoś oddziałuje. Ja też lubię zbierać liście, kasztany, żołędzie. I nawet zbierając liście też przyglądam się każdemu i z taką ciekawością, że to jest coś po prostu pięknego, czyli taka uważność, obecność, bycie świadomie obecnym. Nawiązując do szczęścia, ponieważ szczęście nieodłącznie wiąże się z naszymi oczekiwaniami, punktem odniesienia i tym, na czym się skupiamy. Jeśli ciągle myślimy, że jesteśmy dość niewystarczający, skupiamy się jedynie na zdobyciu srebrnego medalu, nasze dni stają się pasmem porażek. I dlatego też lepiej myśleć jak brązowi medaliści. Porównywać to, gdzie jesteśmy i co osiągnęliśmy, z tym, co mogło pójść gorzej. Albo skupić się na samym osiągnięciu. Dzięki temu dni wypełnią się pozytywami i osobistymi zwycięstwami. Tutaj właśnie posługuję się treścią z książki Cudowna kuracja. Jak stać się szczęśliwszym w 31 dni, ponieważ to jest niesamowita treść. I też wracam do tej książki kilkakrotnie i uświadamiam sobie jej treść, bo jakby w każdym etapie życia też inaczej tą książkę przerabiam. I teraz w momencie właśnie, gdy jest taka jesień, lubię właśnie sobie tak przysiąść do książki i świadomie ją przeczytać. I to właśnie my mamy wpływ na to szczęście poprzez bardziej świadomy wybór punktów odniesienia. Choć nie zawsze jest to proste, ponieważ otoczeni jesteśmy różnymi rzeczami, które wydają się takie pełne perfekcji, perfekcyjnych ciał, luksusowych domów, egzotycznych wycieczek. I narzuca nam się właśnie taki ideał piękna, co sprawia, że nasza rzeczywistość wydaje nam się taka niewyobrażalnie szara, że inni to mają lepiej, a temu to się udaje, a ja to po prostu jestem w paśmie ciągłych porażek. Ale właśnie tutaj ważna jest zmiana punktu odniesienia. I nie należy się za to jakby biczować, ale doprowadzać do tego, że Wszystko jest w moich rękach, że wszystko jest możliwe i to ode mnie należy wybór, decyzja i to, jak ja postępuję, czy postępuję świadomie, czy jednak robię coś odruchowo, nie zwracając na to uwagi. I większość z nas ma taką skłonność do tego, by wciąż rozmyślać o tym, co moglibyśmy zrobić lepiej. Że na przykład, o, to mi się nie udało, no ale kurczę, no jakbym to zrobił lepiej, to by wtedy było. No a jakbym cofnęła czas, no to by wszystko w ogóle było inaczej. Ale zamiast skupić się na tym, skupmy się na tym, co zrobiliśmy wystarczająco dobrze i zacznijmy trenować mięsień wdzięczności. Ponieważ wdzięczność jest biletem do szczęścia i to ona niemal natychmiast wprawia nas w dobry nastrój i pozytywnie wpływa na nasze życie we wszystkich jego aspektach. I kończąc już swoją wypowiedź, nawiążę do utworu, który napisałem i skomponowałem wraz z moją przyjaciółką Kasią. I mówi on właśnie o tym, żebyśmy więcej się uśmiechali, żebyśmy podchodzili z takim dystansem, że to nie czarny kot przynosi nam pecha. Śmiało przez życie idź i góry przemierzaj. Uśmiech to podstawa. <laughs> Dlatego życzę Ci dobrego dnia. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do przerywnika muzycznego. Do usłyszenia. Pa!
I pamiętaj, że to nie czarny kot przynosi ci pecha. Śmiało przez życie idź i góry przemierzaj. Uśmiech to podstawa, wiara w sercu utkana. Podnieś się, weź ręce do góry, to doda ci otuchy.